W dzisiejszym filmie zapalenie rozcięgna podeszwowego, przyczyny powstawania kontuzji, skutki i ćwiczenia. Cześć! Ja nazywam się Paweł Matner, jestem fizjoterapeutą, trenerem biegania, a Ty znajdujesz się na kanale Matner Running Team. Jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, to kliknij subskrybuj kanał, aby niczego nie przegapić. Jeżeli film się Tobie będzie podobał, zostaw łapeczkę w górze. I co? Jedziemy! Zapalenie rozcięgna podeszwowego jest to najczęstsza przyczyna wśród biegaczy. Jakie są przyczyny powstawania tej kontuzji? Jak temu zapobiegać? Jak ćwiczyć? Jakie wykonywać ćwiczenia? I co robić? W ogóle ogólnie zapalenie rozcięgna podeszwowego jest bardzo ciągnącą się kontuzją wśród biegaczy. Jeżeli raz tego nie wyleczymy, to będzie za nami wracało jak bumerang. Ale jakie są przyczyny powstawania kontuzji? Ogólnie wszelkich kontuzji, no to błędy treningowe, zbyt duże nawarstwianie się przeciążeń, bieganie codziennie, brak regeneracji, wadliwa technika biegu, źle dobrane buty, niewykonywanie ćwiczeń pozabiegowych, zaburzenia hormonalne, słabe wyniki krwi, słabe odżywianie i tak dalej, i tak dalej. Stres, jest tych czynników naprawdę bardzo dużo, ale zajmiemy się teraz tutaj tą wadliwą techniką biegu. Wadliwa technika biegu to wpływa od razu na nadmierne przeciążenia. Nadmierne przeciążenia mięśni, które nie powinny tak pracować, jak pracują przez te przeciążenia, no to kontuzje, tak? Więc tutaj technika biegu, odpowiednia technika biegu jest bardzo kluczowa. Jak o nią zadbać? Właśnie ćwiczeniami. Oczywiście wadliwa technika biegu też powoduje to, że mamy nadmierne straty energii, nadmierne zużycie energii, która nie jest wydatkowana na to, żeby biec do przodu, tylko po prostu, żeby utrzymać naszą sylwetkę w pionie. No i dlatego też warto wykonywać ćwiczenia, tak zwane, ja to mówię, pozabiegowe, czyli ćwiczenia mobilności, zwiększające mobilność, ruchomość w stawach, siłę, stabilizację, koordynację i tak dalej, żeby właśnie zapobiegać tym kontuzjom. No i wzrost siły w naszych mięśniach powoduje też mniejsze zapotrzebowanie tych mięśni na krew, na tlen, przez co nie zużywamy tyle energii, więc wtórnie znowu idzie to wszystko ku kierunkowi, żeby biec szybciej. Oczywiście też nie mając kontuzji. Zapalenie rozcięgna podeszwowego. Tak jak wcześniej mówiłem, jest to najczęstsza kontuzja wśród biegaczy. Objawia się dolegliwościami bólowymi w obrębie stopy, w obrębie podeszwy stopy, w obrębie pięty lub też na całym przebiegu albo w okolicach przyczepu na wysokości śródstopia lub idąc troszeczkę dalej. Zapalenie rozcięgna podeszwowego charakterystyczny to jest taki ból często rano, po przebudzeniu, kiedy nas bardzo boli, dopiero potem po rozchodzeniu ten ból ustaje. Tak samo może to mieć miejsce podczas biegania, kiedy zaczynamy biec, nas boli, później się rozbiegujemy, ten ból przestaje być odczuwalny, a po bieganiu może być znowu bolesny, aczkolwiek tutaj też jest to wszystko zmienne w zależności od danej osoby. Więc tutaj tak wyglądają te dolegliwości bólowe. Jakie są przyczyny powstawania zapalenia rozcięgna podeszwowego? Oczywiście tutaj trzeba zwrócić uwagę na ograniczenie ruchomości w stawie skokowym, ograniczenie stabilności tutaj w płaszczyźnie czołowej, ograniczenie tutaj osłabienie siły odwodziciela palucha, paluch koślawy w związku z tym, nadmierna pronacja, źle dobrane obuwie i tak dalej. Czy chociażby osłabienie mięśni pośladkowych średnich. Tych przyczyn jest naprawdę dużo, ale jeżeli skupimy się tutaj na stopie, no to właśnie między innymi osłabienie odwodzenia palucha, niestabilność, czy chociażby ograniczenie ruchomości w stawie skokowym. Takie by byłyby przyczyny tak pokrótce, jeśli chodzi o tylko patrząc na stopę. Oczywiście idąc wyżej, osłabienie mięśni pośladkowych, przykurczenie czy w ogóle ograniczona ruchomość i ograniczona elastyczność mięśni tylnej taśmy mięśniowej i tak dalej. Ale mówię, skupiliśmy się tutaj tylko na tej stopie, bo przyczyn i mnogości działań jest tutaj bardzo dużo. Bardzo dużo. Co dalej? Ćwiczenie. Jakimi ćwiczeniami możemy sobie pomóc w zapaleniu rozcięgna podeszwowego? Możemy, no bo najważniejsze tutaj jest diagnoza, co powoduje tę kontuzję. No to rolowanie stopy, automasaż podeszwy stopy, poprawa mobilności tkanek podeszwy stopy, poprawa mobilności stawu skokowego, czyli ruchomość, zwiększenie ruchomości, zakresu ruchomości stawu skokowego, praca nad stabilizacją, stabilnością stawu skokowego w płaszczyźnie czołowej i praca nad siłą, tak, mięśni stopy. No i na koniec rozciąganie mięśni działających na staw skokowy. Ten zestaw i opisany cały opis tej kontuzji, cały opis zapalenia rozcięgna podeszwowego, jak i wielu innych kontuzji i ćwiczenia, ponad 60 ćwiczeń na inne kontuzje znajdziecie w e-booku Kontuzje Biegacza. Link do tego e-booka Kontuzje Biegacza, gdzie możecie go kupić, znajduje się w opisie filmu. E-book jest dostępny już nawet w Empiku, więc tutaj w opisie filmu, albo nawet też w komentarzu będzie link, gdzie możecie kupić ten e-book Kontuzje Biegacza i tam będzie obszernie rozpisane Jakie ćwiczenia, po co, jakie są przyczyny ogólnej kontuzji, konkretnych kontuzji i jak to wykonywać, na czym polegają ćwiczenia mobility, na czym polegają ćwiczenia ekscentryczne, ćwiczenia siły, ćwiczenia stabilizacji i tak dalej. E-book kontuzje biegacza w opisie i w komentarzu znajdziecie link. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, napisz w komentarzu zapalenie rozcięgna podeszwowego i z tym Was pozostawiam. Paweł Matner, biegajcie i bądźcie zdrowi. Cześć!